Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć, wtorek 13 tygodnia okresu zwykłego. Dzisiaj również dla nas, redemptorystów, ważny dzień, ponieważ wspominamy dzisiaj Matkę Bożą Tuchowską. Trwa teraz w Tuchowie na południu Polski, w diecezji tarnowskiej, wielki odpust, na który przybywają kiedyś setki, dzisiaj dziesiątki tysięcy pielgrzymów, by tam wypraszać u Boga przez ręce Maryi potrzebne łaski, wypraszać wiarę, wypraszać nowe powołania. Dla nas redemptorystów Tuchów jest na tyle też ważnym, szczególnym miejscem, bo przecież przez dziesięciolecia to właśnie w tamtym miejscu było seminarium duchowne. Wielu z nas kończyło w tamtym miejscu to seminarium, składało śluby czasowe, wieczyste, przyjmowało święcenia diakonatu czy święcenia prezbiteratu. Dlatego w tym dniu dla wielu z nas, też może dla wielu z Was, którzy jesteście z nami związani, a może ktoś jest z południa, to jest ważny dzień. Zapraszajmy więc Matkę Bożą, by była dzisiaj z nami w kolejnym odcinku SOS, by razem z nami słuchała Bożego Słowa. Dzisiaj w tej lekturze proroka Amosa widzimy Pana Boga, który nie tylko zapowiada karę, która jest konsekwencją odejścia od Niego, jest konsekwencją uciskania ludzi biednych, ubogich, słabszych, ale też Pan Bóg zapowiada kolejne jakby konsekwencje. Wiemy oczywiście, że to też jest pewien obraz, bo łatwo oczywiście nam jest jakoś tak czasem może i wrzucić w taką foremkę Pana Boga, który karze, któremu miła jest kara, który, nie wiem, lubuje się w karaniu ludzkości. Pan Bóg nam oczywiście przez karty Pisma Świętego pokazuje nieustannie, że wszelkie zło, którego doświadczamy, które przychodzi do nas, wszelkie cierpienie, wszelka jakaś taka nieprawidłowość, która jest dla nas bardzo, bardzo trudna, nie wychodzi z Jego ręki. Ale częstokroć to jest właśnie konsekwencja naszych ludzkich, wolnych wyborów, które Pan Bóg dał nam. Kochając bardzo nas, szanując nas, dał nam wolny wybór. Ten, kto kocha, daje wolność. Ale jak za każdy dobry czyn jest konsekwencja, jak mówimy, dobro wraca, tak i też i zło wraca, że jeżeli zgadzamy się na jakieś bardzo konkretne zło, zgadzamy się na konkretny grzech, zgadzamy się na cierpienie między sobą, kiedy siebie ranimy, no to prędzej czy później konsekwencja tego też przychodzi. Ale to, co jest tak zawsze niesamowite w tego obraza, które Pan Bóg nam daje na temat tych różnych i konsekwencji, i kar, które nas spotykają, które dla nas są ciężkie, bo to jest tak, my <laughs> bardzo łatwo zgadzamy się na zło, ale kiedy przychodzi już konsekwencja tego zła, to wołamy: Panie Boże, gdzie jesteś? Nie myśleliśmy o tym, kiedy grzeszyliśmy.
Ale ostatnie słowo zawsze należy do Pana Boga i w tych czytaniach, przez te ostatnie nawet te tygodnie, kiedy słuchamy o tych różnych momentach, kiedy Izrael wracał do Pana Boga, no i odchodził i w tym odchodzeniu doświadczał tego wielkiego trudu, to zawsze jakby to słowo kończyło się interwencją Pana Boga, kiedy Bóg oczywiście zaprasza nas, mówi: obserwujcie, rozeznawajcie, słuchajcie to, co do was mówię, przez swoje słowo, przez codzienność, przez innych ludzi, przez wydarzenia, ale koniec końców Pan Bóg mówi: zapraszam cię do siebie, zapraszam cię przed mój tron. To nie jest audiencja, ale spotkanie. Bóg chce ze mną pogadać, przegadać. Bóg chce w tej rozmowie poruszyć moje serce, w którym chce mnie zaprosić do nawrócenia, które oczywiście nie jest jakimś przymusem, ale znowu jest podprowadzeniem do tej wolnej decyzji, że rzeczywiście chcę wybierać Pana Boga. W tych moich też nieszczęściach, czy umiem wrócić do Niego. Bóg dzisiaj mówi: nabroiłeś, nie zostawię cię samego. Przyjdź do mnie, musimy o tym wszystkim pogadać. Tak najbardziej zwyczajnie. Chociaż to brzmi w tych słowach, zapraszam cię przed mój majestat, zapraszam cię przed mój tron. Trzeba, żeby dokonało się spotkanie, bo w spotkaniu dokonuje się rozmowa. Warto rozmawiać, kiedy my też ludzie czasem się gdzieś tam boczymy na siebie, kiedy czasem może się poranimy, czasem może trudnych słów wiele padnie, to pierwszą taką drogą, najważniejszą, żeby na nowo wrócić na wspólną drogę, żeby się pojednać, to jest właśnie rozmowa. Po to, żeby sobie też odpowiedzieć na ważne pytania. Dlaczego jesteśmy ze sobą, dlaczego chcemy być ze sobą, co nas łączy. I Pan Bóg też, jeżeli nas zaprasza na spotkanie, na tą rozmowę, to też po to, żebyśmy umieli sobie odpowiedzieć na to pytanie, które też pada dzisiaj w Ewangelii, kim On jest? Kim On jest? W odpowiedzi na to, kim Pan Bóg jest, to też odkrywam odpowiedź, kim ja jestem, kim jestem ja dla Niego. To słuchanie, to Szema Izrael, to wsłuchiwanie się ciągle w to, jak Pan Bóg na mnie patrzy, jak o mnie myśli, jak Pan Bóg nie zmienia o mnie zdania, jak dla Pana Boga jestem ważny. Po to jest potrzebna ta rozmowa. Dzisiaj to pytanie zadają apostołowie wobec burzy, która ich spotyka. Uczniowie tutaj w tym fragmencie wołają: Panie, ratuj nas, Kyrios, Kyrie, ratuj nas, Kyrie eleison, Panie, zmiłuj się nad nami, bo giniemy, bo giniemy. Panie Jezu, bo giniemy. Zawsze jest taki moment, że kiedy przyjdą wichry naszego życia i burze i te zawirowania, które są w życiu potrzebne, są potrzebne, żeby zweryfikować moje wybory, moje decyzje, moją wiarę, moją relację, gdzie ten Pan Bóg jest, jaki ten Pan Bóg dla mnie w moim życiu też jest. To żebym zawsze, zawsze jest dobry moment, żeby zawołać Kyrie eleison, Panie, zmiłuj się nad nami, Panie, ratuj nas.
I zobaczyć, że Bóg ma władzę, którą nie wykorzystuje przeciwko mnie, ale wykorzystuje po to, żeby mnie uratować. Nastała głęboka cisza. Tylko Bóg ma moc i władzę uciszyć wszelkie burze. Tylko Bóg ma władzę i moc uciszyć wszelkie wichry. Tylko Bóg ma władzę i moc, by w moim, Twoim sercu zapanował prawdziwy pokój. Prawdziwy pokój, który jest w stanie przejść przez wszelkie zawirowania, przez wszelkie trzęsienia ziemi. Bo Pan Bóg nas chce przez to razem z nami przeprowadzić, chce z nami być. Kim On jest? To jest to szukanie odpowiedzi nie tylko wtedy, kiedy jest dobrze, ale też wtedy, kiedy jest po ludzku niedobrze. Kim On jest? Że wszystko jest Mu posłuszne. Kim On jest w moim życiu, kim jest w Twoim życiu. Czy wierzę Jego Słowu? Czy wierzę, że On jest w stanie wszystko uciszyć i zapanować? Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Trzymajcie się.